Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Hype Time Quest. Co? Pokonaliśmy sobie ostatnio długonogiego bandytę. Także lecimy dalej. Zdobyliśmy tutaj ten, to nie był diadem, tylko zbroja chyba. Nie dobrze wiem. Dobra, trzeba stąd wyjść. A żeby stąd wyjść, co trzeba zrobić? Ja kojarzę, że te drzwi tutaj, to jak będę się mógł zmniejszać, tak mi się kojarzy, że coś było z tym zmniejszaniem chyba. Żeby się właśnie dostać w takie miejsca. Dobra. Bijamy sobie dalej, zobaczymy, co się będzie działo. Nie wiem, czy jeszcze miecz brać, chyba jeszcze wziąć miecz. O, jest i on.
Dobra robota, rycerzu. Jesteś bardzo mocny. Wstyd mi się przyznać, że musiałem się schować. Nie pokonałbym tego strażnika. Zasłużyłeś na napierśnik pierwszego smoka. Może dzięki temu smok ci pomoże? I jak obiecałem, drzwi klasztoru stoją dla ciebie otworem. Przyjdź nas odwiedzić. Zobaczysz, jak jesteśmy potężni, odkąd posiadamy klejnot królewski. Żegnaj, rycerzu.
Będzie trzeba, to wami też się zajmę. <laughs> No dobra, idziemy. Wydaje mi się, że do klasztoru będziemy się kierować. No bo gdzie? Tam już nie muszę wchodzić raczej. Wychodzimy z tego zamczyska. Zobaczymy, czy to w ogóle będą przeciwnicy teraz jeszcze. Jeszcze tam łazi, widzę. Jeszcze tam łazi. Będzie do mnie strzelał pewnie. I to nawet oni tu jeszcze łażą. No dobra, to się bijemy znowu. O. Nie broń się. Gdzie mnie tu jakieś obrony, mi tu kurwa gość stosuje, już nie mogę podnieść tego? Za dużo mam. Dobra, tymi to się nie będę zajmował już. Mogę to otworzyć? Nie mogę. I to gdzie ja mam iść? W takim bądź razie. Kurwa. Gdzie mnie tu rzucasz, gościu? Ja mam wrócić tędy normalnie? W ogóle tutaj jest coś takiego jak napisane, co mam dalej robić. Napierśnik pierwszego smoka.
Gdzieś spadłem. No chyba wracamy już do tych kanałów. Trzeba będzie wyjść z tego, po prostu i iść do klasztoru, tak mi się wydaje, tam trzeba się kierować będzie. No bo jak gdzie indziej. No, proszę tutaj. Ja schowam ten miecz może, co? Może będzie prościej. No dobra. Miasto Turus. O kurde, są te. O, podlatujesz? Dobra, skaczę. Ła. Kurde. Nie, nie tu, nie chcę. O patrz, no teraz będziemy tu ataki uskuteczniał, kurde. Dziad jeden. Dobra, wjeżdżam na górę. Myślałem, że spadnę, nie? Wjeżdżamy na górę i chyba się kierujemy do klasztoru od razu. No bo tutaj nie ma gdzie, tak naprawdę. I co by tu innego można było zrobić? Ten gość to jest od tego biegania. Ile mam hajsu? Ej, i możemy sobie zrobić ten wyścig, który jest przed tym. Niestety się nie zająłem tymi ulami. Ty co to masz do powiedzenia?
Kto szuka broni, ten zawsze tu przygoni.
Nic nie, ale chyba nie chcę, bo nic nie mam rozwalonego za bardzo.
Oto moje ceny, rycerzu.
Chyba że tą tarczę, ale nie jestem pewny. No dobra. Patrzmy tu. Co to było? Sklep, tak? Tak, sklep. Ze sklepu to nic nie chcę. Idę zobaczyć sobie tą misję z bieganiem. No to mogę wyjść tutaj w ogóle? Mogę. Okay. Dobra, tu jest 3 ule jeszcze do zdobycia. Jak tam? U pani? Nie mogę z nią pogadać. Nawet otworzyć tego nie mogę. No dobra. Gdzie jest ten typ od tego biegania? Ja tym sobie zrobił tą misyjkę z tym bieganiem. On tu gdzieś był. Jest mały.
Mam już 100.
Witaj, panie rycerzu. Jestem Wellet, syn szewca Storas.
To wiem.
Chcemy zrobić najszybsze buty w całym królestwie. Potrzebujemy takich rycerzy jak ty.
Dobra, chcę.
Oto zasady wyścigu. Na mój znak, oto zasady wyścigu. Na mój znak musisz ruszyć na trasę wyznaczoną.
Nie, nie. Dobra, dawaj, ja to wyścig tutaj sobie robię chętnie.
Powodzenia, rycerzu!
Start.
Na mój znak gotowy start!
Ciekawe, czy te buty za to dostaniemy. Czy nie? Go, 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 go. Stefan Bolt. Oj. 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 Takie tu trzeba robić wiraże. Udało się? Nawet nie patrzyłem na czas. No coś zdobyłem, ale... Szewcy, syn, dziękuję ci, że od tej chwili możesz nosić 10 czerwonych eliksirów. To są po prostu ulepszenia, a te buty to ja dostanę?
Znakomicie, panie rycerzu! Jesteś dobrym biegaczem. Mam nadzieję, że podoba ci się prezent. Ale nasze buty jeszcze nie są doskonałe.
Ja jeszcze nie mogę.
Pewnego dnia zrobimy naprawdę znakomite. Nawet jeszcze szybsze. O, jaka szkoda.
Nie chcę już. Dobra, idziemy w stronę... Idziemy w stronę klasztoru. Próbujemy się tam dostać do klasztoru. Tu gdzieś się szło, nie? Trzeba wypatrywać tych kurde uli jeszcze, bo trzech mi brakuje. Że ja nie wiem, gdzie one dokładnie mogą być. Słyszę. Słyszałem ul tu. Patrz, jest tu na górze, ale ślepy jestem. O, było. Dobra, mamy ósmy. Tak, mamy ósmy. Weź tu znajdź wszystkie, kurde. Dziki to będziemy bić. Albo i nie. Pierdalaj. Ja chcę do klasztoru iść. Nie stój tyłem, pamiętaj. Bo cię kurwa zerżną.
O! Pa, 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 pa. O kurwa, dwóch jest. Ła. Gdzie uciekasz? Amiu. Dobra. Wbijamy do klasztoru. Zobaczymy, czy nas przyjmie. Okej, weszliśmy. Klasztor panowany Taskana pierwszego. To wiemy.
Oto on. Ten, który siedział ze mną w celi. Zdobył napierśnik. Wiedziałem, że gdy zostawię otwarte drzwi, wpadnie w pułapkę. Zatrzymać go! Przybył tu, aby ukraść klejnot.
Kurwo.
Uważajcie, uważajcie!
No ty śmieciu jeden. Wszyscy mnie to w chuja będą robić? Dawaj kasztana. <laughs> Dawaj kasztana. Nie wiem, po co są te kasztany. Teraz tak. Tu czy tu? Rada Pisarzy Klasztornych wydała dekret, że klasztor nie będzie dłużej poddawał się gniewowi swojego dawnego sprzymierzeńca, tyrana Taskana I. Dlatego Rada postanowiła, że moc powinna przepaść mnichom, jak bardziej wykształconym. Ja was wszystkich, kurwa, ustawię. Zobaczycie. No to, co się tutaj dzieje, to jest, kurwa, nieporozumienie jedno wielkie. Czekajcie, nie wiem, czy ja bym nie chciał iść najpierw tam. Tam można było chyba nie wchodzić gdzieś, tylko... Co tu jest? O, to duże. Chodź, chamiu. Wy wszyscy się, kurwa, nadajecie. Leżeć. Kurde, tu drzwi, tam drzwi. Nowy czar. Nowy czar mamy. Tego to ja już nie mogę żreć więcej. Tą tarczę mi trochę rozwalili, widzę. Jak ją tam... Jak ją to opuścić? Tu jest jakaś dźwignia. Aha, to jest dźwignia na górę. To jest jakby kolejne. Pa, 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 ty. To niech się broni.
Jakaś kolejna dźwignia powinna być chyba, nie? No nie, stąd mogę skoczyć tam. Kurwa, przeskoczyłem. Serio? Jak ja mam tam dalej iść? Tu nie ma żadnej dźwigni. O, Stefan, coś ty kurwa narobił. Jaka to muzyczka w ogóle. Pierdzi sobie. No. Weź to. Dobra, mamy kolejną moc. Electricus Magicum. <laughs> Będziemy ich kurwa razić piorunami. Sobie zmienimy na to. A czemu nie? Dobra, tylko jak wejść? Jak wejść wyżej? Oto jest pytanie. Jak tam wejść? <clears throat> Trzeba szukać, czy tu nie ma jakiejś dźwigni. Jest, patrz. Wcześniej nie widziałem. Ślepy jestem po prostu. Dobra, otworzyło się. O kurde. Czemu nie mogę jebnąć z tego? Pierdalaj. Czemu nie mogę użyć czaru? Nie wiem. Dobra, jest skrzyneczka, jest wodopój. To jak to napije się tego? Czekaj. To co mi to daje? Aha, czyli te zielone są od tych czarów, dobra. Okej, to będę wiedział. Kolejna dźwignia. Ej. Kolejna dźwignia odpalona. Kurde, ile tych pięter tu jest, ty. Zobaczymy, porazimy go. Kurwa, jak on nie dostał w ogóle tym. Serio? No to ładnie. A dźwigni nie widzę. Ej, serio.
Jest tutaj. Ciężko w tych pikselach jest cokolwiek zobaczyć, nie? Ja nie wiem, jak się tym strzela. Słaby ten elektryczny jest w chuj. Napełnię od razu. W razie czego. Dobra, gdzie my jesteśmy? O matko. Braciszek tak.
Kocham ten klasztor, rycerzu, ale nasi przełożeni popełniają ten sam błąd, co król.
No, bez kitu.
Myślą, że stoją ponad wszystkim i powinni mieć klejnot królewski.
Ja jestem skromny.
A może go mieć tylko człowiek skromny. Rozumiem, że ty jesteś takim człowiekiem. Uwolnij nas od klejnotu i chciwości, której jest przyczyną. Na szczycie tej wieży spotkasz strażnika Mas.
Mas.
Jest nie do pokonania. Twoją jedyną szansą jest przerzucenie go przez krawędź.
Pamiętam, to on taki gruby będzie.
Ale dosyć już powiedziałem. A teraz udowodnij swoją wartość.
Pamiętam gościa, kurde. Ja pierdzielę, jak mi się to przypomina wszystko. Dobra. Szkoda, że nie poszedłem tam na dół, bo nie wiem, co tam było. Ale tu już będzie zapis, tu sobie zakończymy. Dzisiaj taka eksploracja klasztoru troszeczkę. Więcej zdrowia niż niebieski eliksir, okej. Dobrze wiedzieć. Dobra. Zapisik robimy. Pyk. Zapisik zrobiony. A my się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadaj na drugą serię, która już jest nowa na kanale z Observer. System Redux, może ktoś zna i ktoś kojarzy. No i wpadaj na streamki, zapraszam serdecznie. Dobra, trzymajcie się. Siema.